Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony chciałem was zaprosić na live streama, który odbędzie się 10 lipca, czyli w ten czwartek. Start o godzinie 17:00, koniec o godzinie 21:00, może o 21:30, jeszcze zobaczymy. Słuchajcie, na live streamie, ten live stream będzie wyjątkowy, więc zapraszam bardzo, bardzo serdecznie, ponieważ rozpoczniemy sobie serię, która będzie serię Piromantą, ponieważ seria Szermierzem już jest prawie cała nagrana, więc rozpoczniemy już sobie Piromantę. Myślę, że do czwartku Szermierz zostanie ukończony. Znaczy przynajmniej go nagram, potem będę go uploadował sobie codziennie oczywiście. Także spokojnie. Rozpoczniemy sobie serię właśnie Piromantą na streamach, aby później tego Piromantę, jak już odblokujemy sobie zamek Drangleic, bo zamek Drangleic to będzie cel naszej serii Piromantą, i na streamach oczywiście, to wszystko będzie lądowało w archiwum na YouTubie, a następnie, jak już dojdziemy sobie do zamku Drangleic, to poczekamy, aż będzie 22 lipca, aż będzie premiera DLC i wtedy przeskakujemy ze streamów, z live streamów naszym Piromantą na YouTube'a i tutaj rozpocznę serię na YouTubie, która będzie się najprawdopodobniej nazywała Zagrajmy w Dark Souls 2 DLC i DLC numer 1. I tu właśnie będziemy szermierzem grali sobie w te DLC. Tak to sobie zaplanowałem. Myślę, że to jest najlepsza możliwa opcja. Oczywiście na live streamie będziemy razem sobie grać, tak jak to było na przykład na Kapłanie, czyli nastawcie się na to, że będziemy tworzyć nową postać. Możecie grać razem ze mną oczywiście. Tylko pamiętajcie, żeby kupić sobie najlepiej grawerowany pierścień i kontrolować wasze soul memory. Także to taka trochę dłuższa zapowiedź live streama, bo trochę informacji chciałem przekazać. Jakbym o czymś zapomniał, to wszystko będzie zamieszczone też w opisie tego filmu. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie oczywiście w komentarzach poniżej. Do usłyszenia, zobaczenia w czwartek, 10 lipca. Startujemy o godzinie 17:00, koniec o 21:00, może 21:30. Na razie, pa pa. Oczywiście wszystko będzie później na YouTube udokumentowane, więc jeśli chcecie się znaleźć też na filmie, to pojawcie się. Cześć!